Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Kaszubów, mieszkańców Pomorza Zachodniego, Polachów, Polaków. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, witamy sprzed Kościoła Przemienienia Pańskiego w Mielnie. E, widać, że ta budowla jest e, starożytna, bo ma formułę jeszcze taką obronną. Wieża Kościoła Przemienienia Pańskiego tutaj w Mielnie. Drodzy Państwo, ale co intrygujące, jeżeli dałoby się zrobić zbliżenie tutaj, są wkomponowane młyńskie koła, tak? Przy budowie budowniczowie, czy budowniczy, czy mieszkańcy zażyczyli sobie, żeby młyńskie żarna, młyńskie koła, jako te, które tworzą mąkę, te, które tworzą chleb, no były wkomponowane w wieżę. Jest to jakiś ewenement w skali może polskiej, europejskiej, światowej i szacunek do chleba. Tutaj po drugiej stronie kościoła jest grodzisko słowiańskie, czyli można przyjąć, że znowu historia sięga dużo dalej niż dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. I widać, że to położenie kościoła, czyli świątyni, która prawdopodobnie jest usytuowana na świątyni słowiańskiej, być może rytu cyrylo-metodiańskiego, a być może jeszcze wcześniejszego rytu słowiańskiego, oddaje kult starożytnych Słowian, tutaj pomorskich, Kaszubów. Zauważmy, że słowo kultura, kult, to właśnie zawiera ten, ten, ten słowo kult. Kultura, kult. Czyli pierwowzorem religii czy wierzeń jest kultura, która zawiera w sobie komponent czy element słowo kult. Czyli jaki kult wyznawali. Bardzo mało uczy się w szkołach o, o kulcie Słowian, bo nie chcemy powiedzieć mitologia, prawda? Bo my nie mieliśmy mitologii, tylko kult, religię słowiańską. Ale wyraźnie z tego widać, że był ogromny szacunek do chleba. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ogromny kult szacunku do chleba. I drodzy Państwo, i widać tutaj tą inkulturację, tą, to wkomponowanie, czy zaadaptowanie kultu słowiańskiego w kult chrześcijański. My często mówimy, że na ziemiach słowiańskich mieliśmy od zawsze kult etnochrześcijański. Czyli on od zawsze był, bo dojście do nauczania Jezusa może odbyć się rozumowo. To nie jest skomplikowane. To nie polega na jakichś rytuałach.
na jakichś obrządkach. Jezus o tym nie mówił. Przykazania Jezusa są bardzo praktyczne, bardzo takie ziemskie. Drodzy Państwo, co prawda oddanie kultu Boże, Bożego, tak? Jedynego Boga wiara, ale reszta to jest, drodzy Państwo, przykazania, byśmy powiedzieli dzisiaj, czy zalecenia świeckie w jakimś sensie. Nie kradnij, drodzy Państwo, bądź moralny, tak? Nie cudzołóż i tak dalej. Nie składaj fałszywego świadectwa, czyli mów prawdę. To są właściwie, można powiedzieć, moralno-etyczne wskazania dla życia tutaj na ziemi. Więc można powiedzieć, że tutaj wyraźnie widzimy w Mielnie, na Pomorzu Zachodniopomorskim, Kaszubskim, e, zwyczaje, kult naszych przodków. I to, że ktoś ewidentnie wkomponował te żarna młyńskie jako wotum, można powiedzieć, dziękczynne za to, że te żarna, które prawdopodobnie pękły lub zostały przez barbarzyńców zniszczone, bo to nie od dziś bierze się przeciwnika głodem. Drodzy Państwo, nie zdajemy sobie oczywiście z tego sprawy, czy bardzo często, żyjąc w pokoleniu, które nie zaznało głodu, że to jest pewne wotum za to, że z kamienia litego można wyciosać żarno, a z tych żaren po prostu mielić mąkę. Drodzy Państwo, być może nieprzypadkowo Łokietek, który w Krakowie nakazał mówić te słowa o mieleniu, mleć, mełeć, drodzy Państwo, bardzo słowiańskie słowo, rugował z przestrzeni krakowskiej obcokrajowców, dzisiaj byśmy powiedzieli też Niemców, ale Niemców w znaczeniu obcokrajowców, którzy nie byli kulturowo nam bliscy, którzy nie, nie zachowywali się kulturowo tak, jak my byśmy sobie życzyli. Dzisiaj w rocznicę, drodzy Państwo, zamordowania, dzisiaj mamy jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w rocznicę zamordowana, zamordowania świętego Stanisława, to był jedenastego kwiecień tysiąc siedemdziesiąty dziewiąty, bo później święto to jest później określone na ósmego maja, ale sama rocznica to był jedenastego kwietnia. Jakby, no, wskazuje nam, że my bardzo często napominaliśmy innych, nawet królów, władców i innych, jeżeli źle się zachowywali. Dzisiaj my tego nie widzimy. Dzisiaj zachodzi proces, czy próba, kolejna próba Kulturkampfu, czyli inkorporacji wyższej kultury do kultury niższej. Już Koneczny pisał, że nie da się żyć na dłuższą metę w dwóch, trzech kulturach razem. Nie da się. Czyli to multikulti nie wychodzi w formule, że to może koegzystować na dłuższą metę.
Te słynne tolerancje religijne, tolerancje kulturowe, drodzy Państwo, bardzo często źle się kończą i to w formule, że gorszy pieniądz wybiera lepszy, że gorsza kultura wybiera lepszy. I teraz jeżeli, jeżeli widzimy wczoraj ten podpisany pakt o imigrantach, czyli tak naprawdę pakt o inkulturacji, e, o obcej kultury, o wszczepianiu nam tutaj w ciało słowiańskie obcych elementów, obcych kulturowo elementów, tak? To musimy się zastanowić, czy to jest pożądany kierunek. Teraz musimy w tym momencie przejść do polityki, do wyborów samorządowych. Drodzy Państwo, Mielno jest, miejmy nadzieję, nie takim specyficznym miastem, ale jest miastem odpartyjnionym. To miasto powstało, bo tradycje Mielna jako osady są bardzo dalekie, słowiańskie, ale tradycje jako miasta, no to jest rok pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnasty, czyli nie takie odległe. I to miasto nie zaznało inwazji bolszewickiej do Rady Miasta i jest odpartyjnione. Tutaj nie ma w Radzie Miasta, ani jako burmistrz, nie ma osoby partyjnej, w sensie takim tradycyjnie myślonym, myśl, wyobrażeniowym, czyli tradycyjnie rozumianym. Nie ma ani PiSu, ani Platformy, ani innych tego typu, drodzy Państwo. Oni jakby nie rozumieją i słusznie oczywiście, że to są bandy pozorowane, są to obce ciała, które przyjeżdżają tu, jak ten pakt o imigrantach, czyli ordynacja wyborcza bolszewicka. Ona tak naprawdę jest ordynacją, która próbuje wszczepiać obce organizmy w lokalne ciała. Bo często, a najczęściej można powiedzieć, to są ludzie z zewnątrz, którzy tutaj wchodzą do samorządów i przejmują jakby samorząd, tak, pod płaszczykiem pseudodemokracji. I ta nasza wypowiedź, żeby była praktyczna, musi jakby uściślić sposób działania, modus operandi tej bolszewii. Otóż oni wymyślili taki sposób, taki koncept obierania i samorządów, i parlamentu, i europarlamentarzystów, w której trzeba stworzyć komitet wyborczy, czy, czy partyjny, czy koalicyjny, czy wyborców, drodzy Państwo, i zdobyć pięć procent głosów jako cały komitet w danym tutaj okręgu wyborczym, na przykład do Rady Miasta, czy Rady Powiatu, żeby w ogóle być branym pod uwagę. To powoduje taką sytuację, że te ciekawe, szlachetne ruchy są najczęściej obcinane i te głosy są rozpisywane na tych, co zwyciężają. Żeby to bardziej, żebyście Państwo to bardziej zrozumieli może, to damy przykład teraz najbliższych wyborów, chyba szóstego czy któregoś tam czerwca do Europarlamentu. Otóż Najpewniej będą dwa, trzy, znaczy w tej chwili są już dwadzieścia trzy komitety, ale te, które będą brały udział w ostatecznej walce, będzie ich dwa lub trzy komitety, a pozostałe dwadzieścia komitetów będą bardzo atrakcyjne. Będą za polexitem, będą no bardzo, bardzo e, patriotyczne i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że one nie osiągną progu pięć procent. W związku z tym, jeżeli ktoś pójdzie na te wybory i zagłosuje na komitet, który jest za polexitem, to ten głos zostanie przepisany proporcjonalnie. Załóżmy, że dwa komitety wygrają, że ta banda czworga się podzieli na pół, że dwa komitety, to rozpisane zostaną po pięćdziesiąt procent na jednych i drugich, którzy akurat z polexitem nie mają nic wspólnego. Czyli oddając głos na, za wyjściem z Unii Europejskiej, de facto ktoś odda głos przeciwko wyjściu. No to jest ten szatański pomysł. Czyli przekładając to na lokalne struktury, jeżeli ktoś tutaj chce na przykład coś mądrego stworzyć, a nie zdobędzie progu pięć procent, to ten głos zostanie przepisany na tych, co zwyciężyli, którzy nie chcą tego zrobić. Dlatego musicie się Państwo dobrze zastanowić, czy głosować w Europarlamencie, znaczy do Europarlamentu, na opcję oprócz tej bandy dwojga. Bo jeżeli ktoś chce na bandę dwojga czy trojga głosować, to, to oczywiście może to zrobić. Natomiast jeżeli ktoś chce na te konstruowane przez służby mafii i loże komitety yy, rozpraszające, tak, które nie zdobędą pięć procent, to to jest utrata głosu. One służą tylko po to i trzeba mieć świadomość, żeby zrobić frekwencję. Tylko po to. A my jako królestwo cieszymy się z faktu, że już ponad prawie pięćdziesiąt procent Polaków zrozumiało, że to jest ustawka, że to jest gra w trzy karty i to nie ma nic wspólnego z demokracją. Jest to demokracja fasadowa, pozorna. Tak jak mówimy, bandy pozorowane, no to i oczywiście demokracja pozorowana i wyniki pozorowane. Nieadekwatne do rzeczywistych jakby tutaj preferencji wyborczych. Bo co stoi na przeszkodzie, żeby w jednym okręgu zrobić jeden sejmik, jedną listę, drodzy Państwo? Co stoi na przeszkodzie? No nic. Oni się tego boją jak ognia, tak? Jeżeli mówimy tutaj o reformach, to musimy pomyśleć, że Bolszewia nigdy nie zrobi reformy, bo w pierwszych wyborach by przegrała. Czyli nie można ich na, za bardzo nawoływać, bo nie zrobią czegoś, co jest przeciwko nim. Natomiast my możemy się samoorganizować. I nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tu w Mielnie czy w innych, w każdym okręgu zrobić jeden sejmik i wybrać sobie przedstawicieli, a tamtym podziękować. I musimy w tym kierunku iść i myśleć. A wracając do wyborów, żeby głosować za Polexitem, no trzeba na wybory po prostu nie iść i jednocześnie popierając Królestwo Polskie Lechii, nas jako króla elekta, ponieważ my nie należymy do żadnych struktur, nie akceptujemy struktur europejskich, bo oczywiście uważamy, że nasza kultura jest wyższa, lepsza, atrakcyjniejsza i nie mamy powodu, żeby się inkulturować w tamtą stronę, tylko jeżeli już to w drugą stronę, drodzy Państwo. To my powinniśmy przewodzić Europie, a nie odwrotnie. Więc jeżeli ktoś jest za polexitem, to wystarczy, że nie pójdzie na wybory i poprze Królestwo Polskie i ipso facto już jest w formule, drodzy Państwo, nie akceptującej przynależność Polski do Unii Europejskiej, bo Królestwo Polskie nie należy do żadnej Unii Europejskiej, nie, nie ma zamiaru należeć do żadnej Unii Europejskiej, rozumianej jako Rzesza Niemiecka. Tak. Natomiast Bolszewia od wielu lat już próbuje nas wkomponować. Widzimy te ruchy, prawda? Czy to jest, czy to są, czy to jest Infamis i Banita Donald Tusk, czy to jest Hołownia, prawda? Czy to jest Czarzasty, prawda? Czy to jest nawet Kaczyński. Oni próbują na siłę nas wepchnąć w tą pseudokulturę, żeby zaakceptować rozmydlenie, rozcieńczenie słowiańszczyzny i naszej kultury, tak? Nie mówiąc od środka też oczywiście te dwa elementy, czyli ciemno, ciemnogród, zapewnienie ciemnoty, czyli lekceważenie oświaty w tradycyjnym tego słowa znaczeniu i, drodzy Państwo, lekceważenie moralności, czyli rozwiązłość. Tutaj są dwa elementy. Gdyby ktoś chciał się bardzo zastanowić nad problemem aborcji, czyli eutanazji, czyli problemem tak naprawdę eugenicznym, czyli problemem wykonywania jednak kary śmierci, czyli wykonywania egzekucji na ziemi polskiej, no bo aborcja jest opowiedzeniem się za karą śmierci, to, drodzy Państwo, musi sobie przeanalizować i polecamy link do, do strony o historii aborcji w Polsce. Ona jest na stronie Świętego Józefa chyba w Kaliszu. I tam jest akcja Pol Est, tak? Taka akcja, drodzy Państwo, e, która, czy Pol Ost bardziej, taka chyba nazwa była, robocza, dla Niemców, którzy w czterdziestym bodajże drugim lub trzecim roku wprowadzili całkowitą swobodę aborcji, całkowitą, stuprocentową swobodę. A jednocześnie pod karą śmierci zabronili aborcji Niemkom. E, o co chodziło? Chodziło o to, żeby rozpocząć proces depopulacji i jasno się wyrazili notable hitlerowcy, że Polacy mają służyć do, jako siła robocza, a nie do rozmnażania się, tak, że słowiańszczyzna musi zniknąć. Oczywiście też był plan eksterminacyjny, pamiętamy Intelligent Aktion, inne akcje eksterminacyjne, ale de facto mieliśmy samo się zagładzić, tak? Więc ta propozycja, którą realizuje za cudze pieniądze, za pieniądze aborcjonistów, e, opcja Tuska, Hołowni i Czarzastego, drodzy Państwo, jest to opcja ludobójstwa Polaków. Żebyśmy rozumieli, że opcja aborcyjna jest to opcja ludobójstwa Polaków, Polek i Polaków.
Ludobójstwa. I oczywiście jednocześnie zniszczenia własnego kultu, własnej religii. No bo przecież w naszej religii wyraźnie brzmi przykazanie nie zabijaj, tak? Wyraźne brzmi, nie zabijaj. Więc aborcja jest w poprzek religii chrześcijańskiej. Więc uzyskują dwa w jednym, czyli niszczą naszą religię, nasz kult, a z drugiej strony niszczą nas jako społeczeństwo, jako naród. Wyniszczenie. I drodzy Państwo, wykonywanie aborcji to nie jest tylko element pozbawiania życia dziecka. To jest zbytnie uproszczenie. To jest pozbawianie życia też matki czy rodziców tego dziecka, tak? Pozbawianie ich życia, bo oni już nie mają spokojnego życia. Taki akt rytualny, który też wykonują masoni, tak? Czy symbolicznie, czy de facto, czyli czy oczywiście mafie wykonują, wprowadzając kogoś w swoje szeregi, nakazując wykonanie jakiejś egzekucji, morderstwa. Więc wykonanie takiej egzekucji morderstwa jest jakby wpisaniem się w, w formułę dzieci szatana, tak? W formułę masońską, czy w formułę cywilizacji śmierci. Oczywiście można z tej otchłani wyjść, bo nie potępiamy wszystkich, tak? Bo to nie chodzi o to, żebyśmy potępiali. Jezus nie przyszedł na ziemię, żeby potępiać, tylko żeby zbawić. Więc nie mówimy to, żeby mówić ex katedra, czy poza oficjalną wypowiedzią, że chodzi nam o to, że potępiamy, tylko chodzi o to, żeby uświadomić sobie, że to jest droga donikąd, że młode pokolenia, które wchodzą, napotykają w tej chwili wręcz zachętę, bo oczywiście też powie, że prawo do aborcji to nie jest zachęta do aborcji. Ale drodzy Państwo, jest to zachęta do rozwiązłości, a w konsekwencji do aborcji i niszczenia sobie życia. Więc jest to bardzo niebezpieczne. Weszliśmy w, w etap jakby drugiej wojny światowej, kiedy okupant jakby naciskał, żeby wprowadzić ten element niekontrolowanej aborcji, czyli powszechnej, i stwarzać pewne zachęty do aborcji. Tutaj też mówimy o pigułce dzień po, tak? Więc musimy sobie zdawać sprawę, że to, co dzisiaj się dzieje na ziemi polskiej, robią opcje polityczne, które są nam obcokulturowo i weszły przez tą fałszywą ordynację wyborczą i przez tą fałszywą ordynację wyborczą, którą nie jesteśmy w sposób, tak powiem, legalny pokonać, bo nie da się z szulerem wygrać, to są znaczone karty, ale możemy z szulerem nie grać. Czyli tutaj absencja jest pewnym głosem. Zauważmy, że przy głosowaniu nie ma głosu, jest głos co prawda nieważny, ale nie ma głosu wstrzymującego się. Znaczy nie można iść i wstrzymać się od głosu. Można zrobić głos nieważny, ale nie można się wstrzymać. W związku z tym głosem wstrzymującym, który istnieje przecież na Wiejskiej, oni tam mają dla siebie głos wstrzymujący się. No to jest absencja, tak? Absencja nie oznacza yy, Brak świadomości, braku świadomości. To absencja oznacza, że ja się wstrzymuję, ja się dystansuję od tego sposobu obierania przedstawicieli, bo to się obróci przeciwko mnie. I dlatego nie pozwólmy w tych najbliższych, i to jest taka odezwa z Mielna dzisiaj, nie pozwólmy naszym wrogom, drodzy Państwo, w tych pseudowyborach parlamentarnych, żeby, drodzy Państwo, nas rozegrać, tak, że my wybraliśmy przedstawicieli i to większością, którzy oczywiście nas poprzez Unię Europejską zaorają. Nie pozwólmy na to. Świadomi Polacy nie powinni iść na te wybory. Czyli wyraz sprzeciwu wobec inkulturacji, czy pseudoinkulturacji, przeciwko inwazji obcych na naszą ziemię, to jest, to jest, drodzy Państwo, absencja. To jest absencja. Nie namawiamy do absencji, tylko namawiamy do świadomego wyboru. Bo nie staramy się nigdy namawiać, żeby głosować za czy przeciw. Namawiamy się do tego, żeby podejmować świadome decyzje, żeby rozważyć, tak? Co mój głos znaczy oddany na PiS, co mój głos znaczy oddany na bandę czworga czy trojga, bo oni się połączą, tak jak ostatnio się połączyli, tam jeszcze trzech europosłów było od Biedronia, drodzy Państwo. Teraz pewnie będą dwie opcje, które tylko wejdą. A reszta służy po to, żeby rozcieńczyć wasze głosy. Wasze głosy, które są na przykład przeciwko Europie, żeby były potraktowane jako za Europę, żebyście zrozumieli ten mechanizm szatański, jak to działa. Bo nie osiągną pięciu procent, więc metodą D'Hondta proporcjonalnie, jeżeli to będą dwa wygrywające komitety, to na dwa, jeżeli trzy, to na trzy. Zostanie to rozpisane. Czyli głos oddany przeciwko Unii będzie potraktowany jako głos oddany za Unią, drodzy Państwo. I musicie to zrozumieć, bo nikt wam tego nie powie. Jeżeli sami nie dokonacie pewnego wysiłku intelektualnego, myślowego, nie uruchomicie aparatu myślowego, jak to działa, bo nikt tego nie tłumaczy, jak działa ten system. Co to jest metoda D'Hondta, co to jest próg pięć procent i co się dzieje z tymi głosami. One nie przepadają. Te głosy liczą się do frekwencji i te głosy są proporcjonalnie rozpisywane na zwycięzców. Tak jakbyście głosowali na przykład na PiS czy na tamtą stronę Platformy. I ten paradoks, o którym mówiliśmy, że, drodzy Państwo, że tylko szatan mógł wymyślać taką formułę, gdzie dwie opcje wzajemnie się neutralizują, dwa wektory, czyli załóżmy jeden propolski, czyli taka metoda na dobrego i złego policjanta. Jeden jest propolski, a drugi jest antypolski. Czyli jedni głosują za, a drudzy głosują przeciw. W związku z tym te głosy się znoszą. Jeżeli dwudziestu sześciu zagłosuje za jakimś rozwiązaniem, a drudzy przeciw, no to wynik jest zerowy, tak? Czyli my w tym całym pseudoparlamencie europejskim mamy zerowe znaczenie, tak? Przy tej strukturze ordynacji wyborczej, przy tej strukturze w ogóle politycznej.
Że przedstawiciele w Parlamencie Europejskim e, po prostu za nic nie odpowiadają, tak? Ich nie można odwołać i oni nie podlegają tu bezpośrednio nikomu oprócz swoim mocodawcom partyjnym. Czyli nie podlegają ani Senatowi, ani Sejmowi, ani prezydentowi, ani królowi, drodzy Państwo, ani nie podlegają, przynajmniej mi się tak wydaje, ani nie podlegają Polakom, nie podlegają Ministerstwu Spraw Zagranicznych, mimo że podejmują decyzje dotyczące spraw zagranicznych. Po prostu nikomu nie podlegają oprócz własnym pryncypałom, czyli tym, którzy wystawili ich na te listy. Czyli są to tak naprawdę prywatni posłowie w Europarlamencie. Bo każda partia jest formułą prywatną i w jakimś sensie każdy komitet wyborczy jest formułą prywatną. To nie jest formuła państwowa. I musimy starać się to zrozumieć. Z tej tutaj z Mielna, drodzy Państwo, apelujemy do Was o rozsądek i troszkę powtarzamy się, ale chcemy, żeby do Was dotarło, podepniemy linki do poprzednich naszych wypowiedzi, żebyście nie brali więcej udziału w tej hucpie wyborczej i naciskali jednocześnie, żeby tą ordynację wyborczą zmienić. Że my chcemy sejmiki, my chcemy prawdziwych przedstawicieli, a nie fasadowych. Oczywiście przeciskają się niektórzy, tak jak tu w Mielnie, tak? To nie jest tak, że w całej Polsce jest system partyjny i nie da się, drodzy Państwo, nic osiągnąć. Da się, bo tutaj nikt z partii by nie osiągnął jednego, jednego głosu, więc tutaj nawet nie próbowały partie funkcjonować w Mielnie, ich nie znajdziecie w Mielnie. To jest y, miasto sterylis partyjne, tak? Tu się czują y, pewnie mieszkańcy jako wolni. Natomiast oczywiście będzie nad nimi powiat, a nad nimi jeszcze województwo i centrala. I tutaj element ten samorządowy, czyli ten finansowy, w którym uważamy, że z C I T U osiem trzeba partycypować po prostu proporcjonalnie, czyli powiat jedna trzecia, województwo jedna trzecia, centrala jedna trzecia. Nie, że słyszymy, że jakieś subwencje są oświatowe i tak dalej, drodzy Państwo. Najpierw okradają miasta i powiaty, a potem dają im mikrosubwencje. Nie mogą miasta i powiaty godzić się na taki przepływ pieniądza, na taki cash flow. Muszą wynegocjować. A teraz będzie procedowana ustawa o, o finansach samorządów i muszą się uprzeć i muszą bardzo stanowczo powiedzieć, że mają partycypować w części w swoich własnych, że tak powiem, dochodach, tak? Bo stąd idzie masę C I T ów, masę pieniędzy z C I T U osiem, czyli z pieniędzy przekazywanych bezpośrednio do centrali. Bolszewia im troszkę zostawia, ale to nie wystarczy na utrzymanie właśnie muzeów, nie wystarczy na utrzymanie szkół i tak dalej, i tak dalej. I prawdopodobnie to rozdzielnictwo, te subwencje, jak oni to mówią, jest wprost proporcjonalne do, do pokory, do, do tego, kto rządzi w danym mieście. Więc to miasto, na przykład Mielno, nie może na dużo liczyć, bo tu nie rządzą mafie, partie i loże, w związku z tym muszą się sami utrzymywać i tu nie będzie dużych subwencji, prawdopodobnie, tak. To jest taka kara za to, że nie wybieracie naszych, tak. Więc drodzy Państwo, z tym trzeba skończyć, tak. Musi być zapanować prawdziwa samorządność, a nie cudzorządność i partyjnorządność. Myślę, że z tego miejsca Z Mielna to dotrze do wielu, z tego miejsca tutaj Grodziska Słowiańskiego. Więc na tym kończymy. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Z Bogiem.